Co ci przygotować, kochana? Chcę łódko. Dobrze, prościzna. Z czego to się robi? Nie z czego, a z kogo? Paige prosi o udko z kurczaka. Znam świetny przepis na kurczaka faszerowanego warzywami. To zdrowe i bardzo smaczne danie. Jego sekretem jest to, że im więcej warzyw dodasz, tym będzie smaczniejsze. Trzeba wszystko umyć, pokroić na małe kawałki, a potem nadziać tym kurczaka. To jest najbardziej odpowiedzialna część. Wszystkie warzywa chowam do środka kurczaka. Właśnie tam się upieką. W naczyniu do zapiekania umieszczam również ziemniaki i marchewkę. Co za wspaniałe danie mi wyszło. Teraz wstawiam to wszystko do dobrze rozgrzanego piekarnika i czekam, aż kurczak będzie gotowy. Nie lubię takiego kurczaka. Kurczak z K F C to co innego. Zrobię go na ostro, z tabasco i panierką z Cheetosów. Jaka mała buteleczka. Już się skończyła. Teraz obtoczę udko z kurczaka w panierce. Najważniejsze to dobrze potrząsnąć paczką, żeby chrupki przykleiły się z każdej strony. A teraz przekładam kurczaka na blachę. E, co się dzieje? Kurczaka na początek trzeba porządnie rozbić. Jak najmocniej, żeby był soczysty i miękki. No, teraz można działać dalej. Na patelnię wlewam olej i smażę filet z obu stron. Ach, jakie to będzie pyszne! Zobaczymy, kto poradzi sobie najlepiej. Co za aromat! Spójrzcie na te faszerowane arcydzieło. Babcia spisała się na medal. Przed podaniem smaruję kurczaka masłem, żeby skórka nabrała blasku. Jak pachnie, chcę to zjeść! Spadaj stąd, to dla Paige. Pilnuj swojego kurczaka. I właśnie to zrobię. Myślę, że nóżki wyszły elegancko. Ojej! Ben chyba przesadził z tabasco. Masakra! Ale mój kurczak już jest gotowy. Można serwować. Włożę udka do kubełka z K F C, żeby wyglądały jak prawdziwe. Ja też mam prawie wszystko gotowe. Dodam tylko kilka detali, żeby wyglądało jeszcze bardziej apetycznie. Tylko spójrzcie na to wykwintne danie. Smacznego. Bla, bla, bla. Lepiej skosztuj mojego kurczaczka, wnusiu. Jakie ciekawe dania wam wyszły. Od którego zacząć? Chyba od tego. Nawet jest tutaj jakiś sos, ale fajnie. Pachnie całkiem apetycznie.
Co by tu powiedzieć? To jest dobre! Podoba mi się. A teraz spróbuję nóżek z K F C. Ojej, wyglądają, jakby je dostarczyli prosto z lokalu. Mmm, są takie ostre! Ratunku! Co mam robić? Muszę to szybko czymś zagryźć. Uff, pomogło. Mmm, jaki soczysty! To najlepszy kurczak na świecie. Wybrałam zwycięzcę tej rundy. Hurra, wygrałam! Wiedziałam, że wnusia wyróżni moje danie. Czym teraz nakarmię Paige? Chcę lody. W kilku smakach. Da się zrobić? Co? Lody? Jak się je robi? Nie wiem, babciu, poszukam w internecie. A ja poszperam w mojej książce z przepisami. Amatorzy. Lody robi się ze śmietany, a żeby uzyskać różne smaki, na początek trzeba przelać śmietankę do oddzielnych misek. Pierwsze lody będą truskawkowe. Owoce dodaję do śmietany i włączam sprzęt. Blender rozgniecie truskawki, ubije śmietankę na gęstą pianę i masa nabierze pięknego odcienia. Te lody będą zielone, dodam do nich kiwi. A teraz dodam borówki, żeby lody były niebieskie. Jakie ładne. Chyba nie mam żadnego przepisu na lody. Ale zaraz coś wymyślę. Myśl, babciu, myśl. Wiem, zrobię lody w foremkach do lodu. Do każdej wkładam owoc, a następnie zalewam mlekiem. Powinno wszystko równo przykryć. W każdym dołku umieszczę patyczek. Dzięki temu łatwiej będzie wyjąć loda z foremki i go jeść. Pozostaje tylko włożyć lody do zamrażarki i czekać, aż mleko zamarznie. Będzie troszkę czekania, ale na pewno warto. No, wreszcie znalazłem! Czytelny i łatwy przepis z TikToka. Mam tu wszystko, czego potrzebuję do zrobienia lodów. Dodam też coś od siebie, żeby były jeszcze bardziej smaczniejsze niż te z przepisu. Do jednego woreczka wsypię M and M's i wlewam mleko. Do drugiego wsypię kostki lodu. Włożę też gotową mieszankę do robienia lodów, a na wierzchu układam jeszcze więcej kostek lodu. Zamykam woreczek i porządnie nim trzęsę. Fajnie brzmi, co? Co to za dźwięki? Testuję przepis z TikToka, babciu, przyłącz się do mnie. Co się z nimi dzieje? Dobra, niech się bawią. Rosną moje szanse na wygraną. Teraz muszę rozdrobnić kawałek suchego lodu. Będzie tyle pary, że szok.
Co się dzieje? Skąd tak wieje mrozem? To wszystko Betty, jej wykwintna kuchnia. Hmm? Jak słusznie zauważyłeś, Ben, gotuję tylko wykwintnie. Jeszcze nie skończyłam. Do każdej miski trzeba dodać kawałek lodu. Krem zastygnie i powstanie gęsta masa, z której uformuję kulki. Już zauważyliście, że moje lody wyglądają dokładnie tak, jak na rysunku Paige? To chyba coś znaczy. A teraz pozostaje tylko udekorować kulki truskawkami, kolorowymi posypkami i kropelkami sosu czekoladowego. Gotowe! Babcine lody też są gotowe. Może nie jest to wykwintne danie, ale spójrzcie na te urocze słodkie maluszki. Ciekawe, czy mnie się udało. Tak, jest dobrze. Można próbować. Ojej, jak odjazdowo! Co to? Czy ja muszę jeść prosto z woreczka? No dobra. Wygląda średnio. Ale smakuje całkiem nieźle. Jakie dziwne lody. Pierwszy raz takie widzę. To tylko truskawki pokryte lodem. Ktoś zapomniał o cukrze. No w końcu do was dotarłam. Te lody są wręcz niesamowite. O tak, najpyszniejsze, najśliczniejsze, najlepsze na świecie lody. Takie, jak sobie wymarzyłam. Ostrożnie, Paige. Jeśli zjesz za dużo lodów naraz, możesz zamarznąć. Ale chyba ma gdzieś moje rady. Na, najlepsze. Słyszeliście? Moje lody są najlepsze. Wygrałam. Na początek Coca-Cola. Mam nadzieję, że mnie nie rozczarujecie. Co? To przecież jest szkodliwe. Łatwizna. Co tam jest do zrobienia? Wystarczy, że wezmę zwykłą kolę. Już chcę ją otworzyć i spróbować. Myślę, że Emma nie będzie miała nic przeciwko, jeśli to zrobię. Jest pyszna. Kocham kolę. O nie, skończyła się. Czyli będę musiała ją jednak zrobić. Mam pomysł. W tym celu włożę kilka tabliczek czekolady do rondla, aby je roztopić. Wystarczy troszkę poczekać. Okej, kontynuujmy. A, jak boli! Gorąco! Trzeba mieć specjalne rękawiczki. Masz, żebyś się znowu nie sparzyła. Dziękuję, babciu. Więc teraz tę płynną czekoladę trzeba przelać do butelki, żeby do ostatniej chwili Emma myślała, że to zwykła kola. To jeszcze nie wszystko. Teraz czas na cukierki M and M's. Tylko jak je otworzyć?
Przecież musisz zdjąć te rękawiczki. A właśnie, jeszcze raz dziękuję, babciu. No to otwieramy cukierki i wsypujemy je do środka. To oczywiście pyszne, ale wcale nie jest zdrowe. Kola też nie jest zbyt zdrowa. A borówki i miód to już inna sprawa. Jeśli je wymieszamy, to otrzymamy coś absolutnie niesamowitego. Najważniejsze, żeby dobrze wymieszać. O tak, ale na tym nie poprzestanę. Teraz wstawiam butelkę do lodówki, aby się schłodziła. Żeby nie tracić czasu, wydziergam sobie sweterek. To wszystko kompletny nonsens. Pyszny napój robi się używając zupełnie innych składników. Trzeba zacząć od różowej nutelli. Wiem, że wszyscy ją uwielbiają. Będzie z niej świetna jadalna butelka. A teraz można dodać do środka wszystko, na co ma się ochotę. Można na przykład zrobić prawdziwy tort z bitą śmietaną, truskawkami i biszkoptem. Teraz trzeba to tylko złożyć w jedną całość. Tadam! Smacznego! To już jest zbyt trudne. Ja też mam czekoladową kolę, ale była o wiele łatwiejsza do zrobienia. Chwileczkę, a gdzie jest babcia? W czasie oczekiwania zrobiłam sobie świetny sweterek. Ojej, mam już tam gotową kolę. Czas na wizytę u wnuczki, żeby mogła skosztować. Oj, robię się już na to za stara. Zapomniałam o etykiecie. Ale błyskawicznie to naprawię. Najwyższy czas, żebym spróbowała waszej coli. Zacznę od tej, która najbardziej przypomina oryginał. Wygląda na to, że coś w niej jest. Mam nadzieję, że to coś bardzo smacznego. Ojej, to prawdziwa czekoladowa kola. A w środku są moje ulubione M and M'sy. Czekolada też jest pyszna. Uwielbiam to. Muszę jeszcze spróbować pozostałych dwóch. Myślę, że zacznę od tej w środku. Wow, tu jest coś gęstego. Mam nadzieję, że również bardzo smacznego. Ojej! To wygląda jak jakiś syrop. Mmm, miód i borówki. Babcia wie, co kocham najbardziej na świecie. No to został ostatni kandydat do wygranej. Spróbujmy tej efektownej różowej coli.
Ojej, w środku jest coś bardzo podobnego do tortu. Sprawdzę to, gdy przekroję butelkę nożem. Rzeczywiście to jest tort. Jaki pyszny. Szefowa Rose wygrywa tę rundę. No to było oczywiste. Gotowanie to przecież mój zawód. Tym razem musicie mi zrobić burgera. Burger? Prościzna. Co? Przecież są niezdrowe. Suzy nawet nie chce tego słuchać. No to będziemy mieli mniejszą konkurencję. Dobra, zacznę gotowanie od kotleta. Oczywiście będę go robić własnoręcznie. Całą miłością dla mojej wnuczki. To inny jak nie babcia zrobiłby kotleta w kształcie serduszka. Czas go usmażyć. Zaraz wracam. Wielki mi rzeczy kotlet. Ja zrobię nawet własne bułeczki. Poza tym każda bułeczka będzie miała inny kolor niż pozostałe. Emma jeszcze nigdy nie próbowała tak kolorowego burgera. A teraz użyję mojego palnika, żeby te bułeczki wyrosły. Jestem. Jak pięknie pachnie mój kotlecik. Emma z pewnością nie będzie mogła się mu oprzeć. Ojej, co tu tak ładnie pachnie? Chwileczkę, co? Już musimy gotować? Kurczę, nie zdążę. Będę musiała zamówić burgera z maka. Emma na pewno je uwielbia. Dobrze, że tak szybko przyjeżdża dostawa. A z tych wszystkich składników zrobię własnego burgera. Jeśli trafi do sprzedaży, to niech się nazywa Suzy Burger. Myślę, że Emma będzie zachwycona. Jak można się ekscytować tym fast foodowym badziewiem? Burgery szefowej kuchni to całkiem inna sprawa. Emma nigdy w życiu lepszych nie jadła. Są wykonane z sercem i są też bardzo piękne. Tylko spójrzcie. Wspaniale. Po co burgery mają być piękne? Liczy się to, żeby dobrze smakowały. A zresztą trzeba zrobić burgera z miłością. Znam moją wnuczkę, więc nawet beze mnie zrobi sobie odpowiedniego burgera. Od czego zacząć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chcecie zjeść. Zacznę od tych burgerów w jaskrawych kolorach. Mam nadzieję, że są nie tylko ładne, ale i smaczne. No nieźle. Ale próbowałam lepszych. Przejdźmy do porcji w środku.
Co to jest? Czy ja mam sama złożyć sobie burgera? Nie, babciu. To ty powinnaś zrobić. Ojej, ostatnia opcja. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że jest nie tylko ogromna, ale i smaczna. O tak! Smakuje, jakby składała się ze wszystkiego, co kocham w McDonald's. To zdecydowanie najsmaczniejszy burger w tej rundzie. Suzy, gratuluję wygranej. O tak! Mówiłam, że Emma uwielbia jedzenie z maka. Jesteście gotowe na kolejną rundę? Tym razem trzeba zrobić pankejki. To bułka z masłem. Pankejki dla Emmy robię od małego. Wiem, co lubi. Trzeba oczywiście zacząć od mąki. Moja mąka, nawiasem mówiąc, jest najlepsza. W głębokiej misce trzeba ją wymieszać z jajkiem i z mlekiem. Wszystko to sprawi, że powstanie wspaniałe ciasto. Ręczne mieszanie należy do przeszłości. Dziś są do tego specjalne urządzenia. Wystarczy wrzucić wszystkie składniki do jednego pojemnika.
Hmm.
Nie bardzo lubię mleko, więc dodam Coca-Colę. W sumie mogę dodać do pancake'ów wszystko, co Emma tak bardzo kocha. Na przykład Skittlesy. Nie mogę też zapomnieć o chipsach Doritos. I troszkę pianek marshmallow też nie zaszkodzi. Teraz trzeba to wszystko wymieszać. Maszyna powinna sobie z tym poradzić. Jestem pewna, że to będzie absolutnie obrzydliwe. Mnie akurat wyszła świetna mieszanka do pancake'ów. Już teraz jest bardzo smaczna. Tylko trzeba to przełożyć do specjalnej strzykawki, którą wykorzystam do wylania ciasta na patelnię. Babcia chyba przysnęła. Ej, jesteś z nami? Kurczę, troszkę się zdrzemnęłam. Najwyższy czas zacząć smażyć. Emma uwielbia misie, więc dlaczego nie zrobić jej słodkich pancake'ów w kształcie ich głów? Wow, nie wiedziałam, że można tak zrobić. Ale po co zadawać sobie tyle trudu? Wystarczy po prostu wlać wszystko na patelnię. Troszeczkę poczekamy i będzie gotowe. Suzy, myślę, że nawet psy nie zjadłyby tego paskudztwa. Moje pankejki to co innego. Będą szczególnie pyszne, gdy połączę je ze świeżymi truskawkami i słodkim bananem. I wszystko będzie super łatwe do zjedzenia, bo nadzieję jej na szpikulce. Nie można też zapomnieć o syropie czekoladowym. Dzięki temu wszystko będzie jeszcze pyszniejsze. Oczywiście to ciekawe, ale Emma i tak wybierze mi się. Zwłaszcza jeśli skropię je bitą śmietaną.
Użyję borówek do dekoracji. Jakie słodziaczki! Dodam też syropu czekoladowego. Można z niego zrobić idealne gałki oczne. Macie już wszystko gotowe? A mój naleśnik się przykleił. Emma, możesz go spróbować prosto z patelni? Co to ma być? Smacznego! Jakie to jest piękne! Z wyjątkiem trzeciej porcji. Co to w ogóle jest? Wygląda, jakby go ktoś zjadł kilka razy przede mną. To obrzydliwe. Nie zamierzam tego jeść. W dodatku śmierdzi. O nie! Chciał mnie zabić! Dobra, czas spróbować malutkich pankejków. Mmm, są pyszne, bardzo mi się podobają. A teraz kolej na te urocze misie. Spójrzcie, jakie są urocze. O tak, są też naprawdę smaczne. Babciu, naprawdę robisz najlepsze pankejki. Gratuluję wygranej. Mówiłam, że znam moją wnuczkę lepiej niż ktokolwiek inny.